Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przybył i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulego i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu za Jordanię. Galilea Pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał dwóch innych braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie. Kiedy dzisiaj patrzymy na to Słowo Boże, możemy zobaczyć jedną podstawową rzecz, a mianowicie Jezus podaje krok po kroku, co zrobić, aby rozeznać powołanie. I nie chodzi tu tylko o powołanie na bycie księdzem, do małżeństwa, ale o wszelkie powołanie, łącznie z tym, co trzeba robić. Bo tak naprawdę my ciągle borykamy się z jednym i tym samym pytaniem w naszej codzienności, które brzmi: co robić? I jak wiedzieć, że ta decyzja, którą podjąłem, jest prawidłowa, słuszna i się nie pomyliłem.
Bardzo często, kiedy my przychodzimy i nosimy to pytanie w naszym sercu i idziemy do swoich bliskich, czy nawet do księdza, najczęściej słyszymy słowo poczekaj. Daj sobie czas. I co tu dużo ukrywać. To słowo poczekaj po pierwsze nas nie zadawala, a nawet wprowadza nas w irytację. Dlaczego? Dlatego, że my, ludzie, nie tylko teraz, kiedy żyjemy, ale zawsze naznaczeni jesteśmy jednym grzechem, któremu na imię pośpiech. I chcemy wiedzieć już teraz, zaraz, a najlepiej na wczoraj. I jeśli ktoś nam każe poczekać, to na pewno nie jest to nic fajnego. Ale popatrzcie na kilka rzeczy ważnych. Bardzo często my się modlimy o to, żeby poznać, co robić w życiu, czyli wiedzieć, jakie jest nasze powołanie. A Pan Bóg za każdym razem mówi: okej, możesz to sprawdzić, ale musisz poddać się kilku rzeczom, które na pewno dla ciebie nie będą wygodne. Po pierwsze, musisz doświadczyć pewnego uwięzienia siebie w codzienności. Czyli mówiąc krótko, musisz dojść do pewnych granic. Popatrzcie na apostołów z dzisiejszego czytania, z dzisiejszej Ewangelii. Dla nich tym punktem granicznym jest uwięzienie Jana. Oni zupełnie się pogubili. Dlatego wracają do punktu wyjścia, bo się boją. I pierwszą rzeczą, którą dzisiaj Jezus chce nam powiedzieć, chcesz wiedzieć, co zrobić? No to nie bój się dojść do własnych granic. Nie bój się tego doświadczenia uwięzienia, które ci te granice pokaże. A potem trzeba zrobić drugi krok. Kiedy doświadczysz tej granic, czyli uwięzienia, musisz opuścić coś, czyli opuścić dotychczasowe przyzwyczajenia. Można by powiedzieć, że trzeba wyjść ze strefy mojego komfortu, aby na coś się zdecydować. Popatrzcie, my bardzo często tego nie lubimy, bo my potrafimy, czy chcemy, czy nie chcemy, jakoś się ułożyć, jakoś się urządzić. Nawet jeśli coś jest dla nas niewygodne, my mamy taką cechę, że jesteśmy w stanie jakoś zagospodarować to, co dla nas jest trudne. A Pan Bóg mówi nie.
Chcesz wiedzieć, co robić? To przestań się urządzać w codzienności. Wyjdź ponad sferę własnego komfortu i zacznij wprowadzać się w coś niewygodnego. Jednym z takich niewygodnych kwestii, którego nie lubimy, jest cisza, jest medytacja, jest odejście na bok. I zobaczcie, co jest dalej. Kiedy już wyjdziemy z tej sfery naszego wygodnictwa, wtedy następuje najważniejszy moment. I tutaj ten moment jest bardzo delikatny, ponieważ my się bardzo często dajemy oszukać. Nam się wydaje, że wiedzieć, jakie jest moje powołanie, to zrobić coś konkretnego, a Pan Bóg mówi nie. Jeśli chcesz wiedzieć, jakie jest twoje powołanie, to pozwól się odnaleźć komuś. Pozwól pewne rzeczy zweryfikować. Ponieważ jeśli ja chcę być księdzem, to muszę pójść do jakiegoś seminarium albo zakonu i zobaczyć, czy mnie przyjmą. Jeśli ja chcę być w małżeństwie, to muszę poszukać drugą osobę, która przyjmie moje oświadczyny albo będzie dokładnie czuć to samo, co ja. Jeśli mam wykonywać jakiś zawód, to muszę zobaczyć w oczach drugich ludzi, że to, co robię, naprawdę ma sens. A i przynosi to konkretne owoce. Dziś Pan Bóg poprzez tą Ewangelię na początku roku mówi mniej więcej tyle. Nie musisz na nic czekać. Chcesz wiedzieć, co robić? No to najpierw idź na granicę. Wyjdź z momentu swojego komfortu i zacznij przeglądać się w oczach innych, aby widzieć, że to, co robisz, ma sens. Bo tylko w ten sposób będziesz wiedział, co robić. I życzę Wam, abyśmy to jak najszybciej odkryli i byli temu wierni. Amen.